Witam serdecznie. W nagraniu tym chciałbym przedstawić funkcjonalność wtyczki o nazwie Wizualizator G M L, opracowanej dla programu Q G I S. Program Q G I S jest programem darmowym, otwartym, który można pobrać z linka, który wyświetla się w tym momencie na ekranie. Wtyczka Wizualizator G M L przeznaczona jest dla tych wszystkich, którzy chcą wykorzystać pliki G M L do wyświetlania, analizowania, przetwarzania i drukowania danych obiektów mapy zasadniczej, a nie posiadają lub nie potrzebują posiadać specjalistycznego oprogramowania geodezyjnego, jak chociażby aplikacji C G O. Wtyczka Wizualizator G M L umożliwia import plików w formacie G M L wygenerowanych ze wszystkich stosowanych w Polsce systemów do prowadzenia zasobu geodezyjnego i kartograficznego. Możemy zatem zaczytać pliki G M L, które zostały stworzone w standardzie dwa tysiące piętnaście, czyli zgodnie z przepisami z dwa tysiące piętnastego roku, jak również pliki G M L-owe zgodne z aktualnie obowiązującymi przepisami. Możemy również zaczytać G M L tak zwane hybrydowe, to znaczy takie, które zawierają w sobie obiekty zgodne ze schematem dwa tysiące piętnaście dwa tysiące dwadzieścia jeden. Możemy również zaczytać pliki G M L, które zawierają wyłącznie prezentacje graficzne. Wtyczka Wizualizator G M L opracowana została w dwóch wersjach komercyjnych oraz wersji demo. Opcje, które dostępne są w poszczególnych wersjach, przedstawia tabelka. Jeśli chcemy zainstalować wersję demo, to jest ona dostępna w oficjalnym repozytorium programu Q G I S i wówczas taką wtyczkę instalujemy w pozycji menu, wybierając wtyczki, zarządzanie wtyczkami, a następnie wyświetlamy wszystkie wtyczki i odszukujemy tutaj na liście, e, właśnie tej wtyczki wizualizator G M L i dalej już postępujemy według wskazań programu. Natomiast dla wersji już komercyjnych użytkownik dostaje linka, z którego pobiera taki pakiet zipowany i mając właśnie już takiego pobranego zipa w programie Q G I S, chcąc zainstalować tą wtyczkę, na pasku menu wybiera wtyczki, zarządzanie wtyczkami, a następnie wybieramy opcję instaluj z pliku zip. Wskazujemy lokalizację do tego, do tej paczki zip i dalej już postępujemy według wskazań programu.
Ja już mam tutaj zainstalowaną moją wtyczkę w wersji Pro, zatem mogę ją otworzyć albo z pozycji właśnie paska narzędzi, klikając na ikonkę Wizualizuj dane G M L, albo menu wtyczki i wybieram Wizualizacja G M L, wizualizuj dane G M L. Otworzyła się moja wtyczka i teraz pokrótce omówię jej poszczególne funkcje. E, może na wstępie podpowiem, że pod przyciskiem Manual znajduje się już taka szczegółowa instrukcja obsługi poszczególnych tutaj opcji w danej wtyczce. Mamy do dyspozycji następujące zakładki, które po kolei omówię. E, pierwsza zakładka: ładowanie G M L. Właśnie w tej zakładce mogę wskazać plik, który chcę zaimportować tutaj do programu Q G I S. I na etapie importu pliku G M L mogę również wykonać jego walidację. Wystarczy zaptaszkować tutaj opcję waliduj plik G M L. Ja tego tutaj nie wykonam, bo o walidacji za chwilę powiem przy okazji tej drugiej zakładki walidacji. Wskazuję lokalizację pliku, który chcę zaczytać. Mogę zaczytać tylko obiekty archiwalne albo wczytać też obiekty archiwalne. Nie zaznaczam tych opcji, czyli zaczytuję takiego aktualnego G M L-a, to znaczy aktualne wersje, e, obiektów. I też nie wykonuję walidacji. Wybieram czytaj G M L. Otwiera się okno, w którym widzę, jakie warstwy, jakie klasy obiektów zostaną zaimportowane, jaki to jest typ geometrii dla danej warstwy oraz statystyki podające mi, ile jest obiektów w danej klasie, w danej warstwie. Oczywiście mogę odznaczyć te warstwy, e, które, których nie chcę mieć tutaj w, w moim projekcie. Klikam na przycisk wczytaj i w tym momencie następuje import pliku G M L. Pojawił się komunikat, że plik G M L został poprawnie wczytany. Proszę zwrócić uwagę, że jakby szczegółowość tego, tego pliku zależy od mojego powiększenia. To znaczy, im bardziej się przybliżam, tym więcej szczegółów, e, mi się wyświetla.
I teraz jeżeli chcę pozyskać jakieś informacje o tych obiektach, wystarczy, że na pasku narzędzi wybiorę ikonkę informacji o obiektach, a następnie klikam na obiekt, który mnie interesuje. Przykładowo chciałbym zapoznać się z atrybutami tego przewodu gazowego G E S sto sześćdziesiąt, więc prawym klawiszem myszy klikam w okolicach tego przewodu i program pyta się, o jaki mi konkretnie obiekt chodzi, to znaczy, bo w miejscu kliknięcia mam jednostkę ewidencyjną, mam kontur użytku gruntowego, obręb, kontur użytku klasyfikacyjnego, działkę ewidencyjną i jest też ten mój przewód gazowy. Wybieram przewód gazowy i opcję identyfikuj. Obiekt zaznaczył się, podświetlił się kolorem czerwonym, tak dla wyróżnienia, że on został wybrany, i w okienku mogę zapoznać się z jego atrybutami. Mogę również sprawdzić, jakie relacje, do jakich obiektów dany obiekt ma utworzone relacje. Przykładowo wybiorę teraz działkę numer siedemnaście i wyświetl relacje. I wyświetlają się tutaj wszystkie relacje, jakie ten, jakie ten obiekt, jakie ta działka ma. I na przykład mogę podpatrzeć relacje do chociażby punktów granicznych. Kolejna zakładka, zakładka walidacja, pozwala na zwalidowanie pliku. Również wskazuję plik i tutaj mam przygotowany na potrzeby tego nagrania taki G M L, w którym znajduje się, e, skartowany przeze mnie przewód wodociągowy i w tym obiekcie no, jest popełniony błąd i chciałbym sprawdzić, czy walidator wychwyci ten błąd. Wskazuję lokalizację pliku i klikam waliduj plik G M L. I zgodnie z oczekiwaniami dostałem informację zwrotną w postaci takiego raportu, że obiekt przewód wodociągowy obarczony jest błędem, e, atrybut źródło nie ma podanej wartości. Mogę taki raport zapisać do formatu C S V, do formatu excelowskiego, żeby go na przykład zachować i ewentualnie w programie, w którym był ten plik G M L-owy opracowany, poprawić te błędy.
Kolejna zakładka zestawienia. I tutaj mogę sporządzić następujące zestawienia. Informacje z rejestru gruntów, zestawienie E G I B działki i budynki przynależne do działki. Takie zestawienie mogę wykonać dla wszystkich obiektów, ale mogę również dla obiektów tylko zaznaczonych. No to sporządźmy może takie zestawienie zawierające informacje z rejestru gruntów. Wybieram tę opcję i daję generuj zestawienie. I już widzę, klikając chociażby na pierwszą tutaj działkę numer piętnaście, widzę informacje z rejestru gruntów. Oczywiście właściciele, adres i tak dalej. To, to są informacje, które na potrzeby tego nagrania zostały ukryte. Natomiast w, no w rzeczywistości, jeśli tylko byłyby podane w pliku G M L, również użytkownik by mógł je tutaj zapoznać się. Inne zestawienie, na przykład budynki przynależne do działki. Wybierając, klikając na dany budynek, budynek się podświetla na żółto, mapa się również centruje na tym, na tym obiekcie. E, widzę, do jakiej, na jakiej działce dany budynek występuje oraz mogę zapoznać się z atrybutami tego budynku. Kolejna zakładka Q G I S. I w tej zakładce mam możliwość zapisania mojego projektu i przekazania go innej osobie do jakichś tam dalszych opracowań. Tylko tutaj pewna uwaga, że opcja zapisania projektu dostępna jest tylko i wyłącznie w wersji Pro. Najlepiej w jakiejś lokalizacji, na przykład na pulpicie, utworzyć folder, do którego zostaną zapisane, e, takie pliki składowe, pliki, które składają się na dany projekt. Ja już mam przygotowany na pulpicie, e, taki folder, który się nazywa Proj Q G I S i właśnie do niego zapiszę mój projekt, czyli wskazuję lokalizację i daję zapisz projekt. Mogę oczywiście, podobnie jak to miało miejsce przy imporcie, wybrać te warstwy, które chcę, y, wysłać, które chcę, y, zapisać. Ja zapiszę wszystko. Projekt już został zapisany, mam komunikat o tym świadczący i przechodząc, y, na pulpit widzę, że we wskazanym folderze faktycznie zapisane zostały, y, takie różne pliki składające się na, y, mój projekt. Chcąc właśnie przekazać ten projekt innej osobie, muszę przekazać cały ten katalog.
Druga opcja dostępna w tej zakładce Q G I S to jest udostępnienie projektu w formie usługi W M S. Wystarczy podać nazwę, na przykład projekt, projekt jeden i klikam wyślij projekt. Projekt został wysłany na serwer. Teraz chcąc skopiować adres do tej usługi W M S, wystarczy, że kliknę tutaj na tą ikonkę W M S. Mam mój projekt jeden, czyli ten, ten mój projekt zapisany i klikam na ikonkę, która kopiuje adres tej usługi W M S do schowka. I teraz przechodząc chociażby do portalu C G O Portal, mogę podczytać tą usługę W M S. Wystarczy wyświetlić warstwy, plusikiem dodać warstwę W M S. Zapiszę tą warstwę jako projekt jeden. Wklejam skopiowany właśnie do schowka adres tej usługi W M S. Odświeżam, a następnie zatwierdzam. I już mój projekt został właśnie podczytany w C G O portalu, ale również na warstwach pojawiła się pozycja warstwy użytkownika i jak rozwinę, to jest tutaj zaczytany właśnie ta warstwa projekt jeden, zawierająca właśnie tego mojego w cudzysłowie G M L. Przechodząc do kolejnej zakładki, do zakładki C A D, mam możliwość zrobienia eksportu mojego pliku do formatu D X F, czyli formatu kadowskiego. Również wskazuję lokalizację, na przykład zapiszę mm, taki plik D X F na pulpicie o nazwie projekt jeden. Zapisz i przycisk eksportuj. I plik D X F również został wyeksportowany. Zobaczmy, jak on wygląda. Na pulpicie faktycznie y, utworzył się plik D X F oraz plik S H X, który zawiera w sobie takie specyficzne, y, typy linii, więc przekazując takiego D X F-a, e, projektantowi chociażby, no to należy pamiętać o tym, żeby przekazać te dwa pliki, czyli D X F-a i plik S H X. Otworzę teraz ten plik D X F, e, w takiej też otwartej aplikacji, e, D W G TrueView i zobaczmy, jak taki D X F wygląda. Obiekty mają dokładnie taką samą stylizację jak w, w Q G I S-ie. Nie ma tutaj żadnej różnicy. Na przykład przewody linii napowietrznych. Wszystko przeszło dokładnie tak samo. Czy wszystko wygląda w tym pliku D X F dokładnie tak samo jak w, w Q G I S-ie. I ostatnia zakładka mapy, w której mogę wygenerować raster z georeferencją, czyli wydrukować aktualny widok mapy do formatu TIFF z georeferencją, albo do formatu J P G, albo też do formatu P D F. E, Rozdzielczość w przypadku rastra to jest maksymalnie dziewięćset D P I. Domyślnie program proponuje rozdzielczość trzysta D P I. Wskazuję lokalizację, gdzie chcę taki plik zapisać. Ja go zapiszę może na pulpicie. Będzie to nazwa projekt, projekt jeden. Zapisz. Mogę również ustawić zasięg mapy, podając współrzędne lewego dolnego narożnika. Klikam na ikonkę zapisz mapę i już program generuje plik rastrowy, oczywiście z georeferencją. Przechodząc na pulpit, faktycznie został utworzony plik TIFF, który ma w sobie również zapisaną georeferencję, więc mogę go na przykład otworzyć chociażby w programie C G O. Taki raster nie wymaga już oczywiście kalibracji. I tak on tutaj wygląda. Dziękuję za uwagę. Pamiętaj, aby zasubskrybować nasz kanał, aby być na bieżąco z nowościami.